Dobra, Ukraino, Białoruś, jak się dogadywaliśmy? Włączacie. Okej. No i wspaniale. Dobra, wy na końcówkę stan. Dołączacie do mnie. Będziemy wolni od wszystkich. I będziemy potęgą. Oki. Dobra, Maroko, dołączasz? Oki. Ach. Dobra, Polsko, co tam U S A? Musimy stworzyć Niemców. Oki. Ile będą musieli nam zapłacić? W sumie będą musieli za zapłatę zapłacić. W sumie to już oni... Obrabowałem ich wszystkie banki i wynosi na to, że musimy się podzielić kwotą. Więc masz tu swoją kwotę. No i możemy tworzyć Niemców. Oki. Oni nie spodziewają się, co właśnie błąd po, po zrobili. Ach, odrodzę sobie Czechów. Tak jak obiecałem, idę zrobić Anschluss Austrii. O tak, teraz Czechów. Nie dam się tak łatwo Niemców walony. O ty, zaraz pożałujesz. W końcu urosłem, moje marzenie się spełniło. Dro- dobra, co Niemcu chciałeś? Dobra, chciałem się spytać, czy atakujemy razem Polaczka. W sumie to dobry pomysł. Dlaczego? Bo i tak mnie wkurza, zabrał trochę mi terenów, jak chciałem zbudować Cesarstwo Rosyjskie, więc możemy zaatakować. Polsko, co chcecie Rosja i Niemcy? Wojnę. O kurde. Poddaję się. Ha, ha, ha. Mój plan A w końcu zrealizowany. A teraz czas zaatakować tego głupiego Francuza. Przez Holandię i Belgię. A siema Francuz. Dlaczego ty taki wielki podbiłeś Polskę z Rosją? A bo chcę wojny z tobą, wiesz? No to dopiero dostaniesz lanie na kolanie. Hehe, już się boję. Wiesz? Przejąłem Paryż, poddaj się. Okej. No i jest. Dobra, kraje bałtyckie, dołączać. Okej. No i dobrze. Co tu się dzieje? Trzeba naj... najszybciej powiadomić o tym Niemców. Yy, znaczy Stanów Zjednoczonych, tak. Stany Zjednoczone, czego chcesz, Wielka Brytania? Ogólnie jest sprawa, bo nie, bo co chcesz? Bo Niemcy przejęli Francję. O cholera! I w dodatku podbili Polskę, czyli ważny, kluczowy element. I w dodatku Rosja się powiększyła coraz bardziej, się powiększają te kraje. Nie wiem, czy Niemcy nie zdobędą Europy. Trzeba jak najszybciej ustabilizować. Trzeba jak najszybciej patrolować granice.
Trzeba wołać wszystkie kraje, które chcą y, nas y, posłuchać, żebyśmy podbili tych Niemców, którzy chcą nas zniszczyć. Właśnie. Dobra, powiadom Hiszpana, będzie mieć wszystko na oku. Oki. Hiszpan, co chcesz w Wielkobrytanii? Patroluj y, granicę z Niemcami. Jakimi Niemcami? Ja nie mam granicy z Niemcami. O cholera, jakie wielkie te Niemcy z Rosją. No właśnie, Francja upadła. W tamtej wojnie przecież wygrała. No ale Niemcy powróciły. No i cały czas niszczą. No i co, bombardują cię? No trochę tak. Musimy zabezpieczyć granice. Wszystkie europejskie kraje powiadomić o zagrożeniu. Okej. Dobra, Słowacja, Węgry, Chorwacja i Słowenia dołączać. A musimy, musicie w trybie natychmiastowym. Okej. Już przygotowuję plan na tego Ruska. Nie pozbiera się tak jak w trzydziestym dziewiątym, czterdziestym drugim lub czterdziestym pierwszym. Ha, ha, ha. Wtedy przegrałem, ale doszłem do Moskwy. A teraz mam, mam wygrać. Wszystkimi jednostkami, które mam, wbiję się prosto na tego Rosjana. Podbiję Rosję oraz zawładnę Europą. I to będzie kozak. Dobra, Macedonio Północno, Kosowo, Czarnogóro i Bośnio i Hercegowino. Co chcesz, Serbia, znów? Tw- utworzamy Jugosławię na bezpieczeństwo. To na tyle. Zostawcie suba i lajka. A zrobię część czwartą sezon pierwszy. No i dziękuję, bo pomysł w części pierwszej mi dał jakiś gość, który dawaj part dwa. No i oczywiście zrobiłem ten part dwa, ale po parcie drugim ktoś mi spytał się, czy będzie part trzy. Odpowiedziałem mu, że będzie. No i będzie tak, dopóki wszystko nie skończy się długo i szczęśliwie. I drogi widzu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Już to mówię po raz drugi, ale dobra. Papa i bęk.